Dzień dobry. Kolejny dzień tej pięknej wiosny. Tak, moi drodzy, mamy wiosnę. Ale co z tego? I tak wszyscy kiblujemy w domach. Przyszedłem do biura obok nakręcić filmik taki statyczny, troszkę wyreżyserowany, znaczy już wiedziałem wcześniej, co powinienem powiedzieć. Nienawidzę takich filmików. Lubię naprawdę iść na żywioł. To, co mi ślina przyniesie na język, to powiem. Wiem, że czasami to wygląda głupio i żenująco, ale naprawdę wolę taką swobodę niż, niż sztywne siedzenie i gadanie. Sprzęt już schowany i mam nadzieję, że to, co zrobiłem, jest w jakiś sposób zjadliwe, bo podchodzę do tego tematu już czwarty raz. Nie wiem jak u was, ale u mnie przez te ostatnie kilka tygodni tak trochę mniej mi się chce. No ale to chyba dlatego, że człowiek nie wie, co czeka za rogiem, co zaplanować, co zrobić. Znaczy jest tam jakaś tam motywacja, tak? Ale porównując to do tego, co było w styczniu, w lutym, no to jest jakieś takie, coś siedzi po prostu w tym organizmie i za cholerę nie mogę tego wywalić. Grunt to nie tracić wiary w to wszystko, co nas teraz otacza, nie przygnębiać się, bo to do niczego nie prowadzi. Jest problem oczywiście, wiele osób, wiele firm ma problem, ale chowanie głowy w piasek naprawdę do niczego nie doprowadzi. Trzeba racjonalnie myśleć, próbować znaleźć jakieś inne rozwiązanie, inne miejsca, z których można czerpać dochód, ale wszystko z rozsądkiem, naprawdę wszystko rozsądkiem, nie dajmy się ogłupić i nie dajmy się za wszelką cenę ponieść w kierunku rozpaczliwego ratowania firmy za wszelką cenę. Ściana płaczu Collinsa i Tomasza. Plan, tematy do obgadania. A tutaj mamy prezent Pawła. Nie wiem, dlaczego on tego nie nosi. Przecież to jest czadowskie. Trochę nie pasuje na moją okrągłą głowę. Ja zawsze miałem głowę jak jakieś jajko. Więc Pawełek, to chyba mi nie pasuje. To jest lepsze na twoją głowę. Odkładamy. Zanim porozmawiamy o pozytywnych aspektach naszego życia, to chwilę o tych negatywnych, bo aż boli. Drodzy Państwo, ci, którzy prowadzicie firmy, działalności gospodarcze, jakąkolwiek przedsiębiorczość macie za sobą, nie liczcie tylko i wyłącznie na to, co wam państwo da, bo może się okazać, że państwo wam gówno da. Siedzenie i liczenie naprawdę na pomoc państwa to jest już, już, już się jest trochę jedną nogą po tamtej stronie.
Nie może tak być. Działajcie, działajcie. To, że wam państwo da, róbcie jako dodatek. Ale nie siedźcie na dupie i nie czekajcie, bo jak będziecie całe życie czekać, aż ktoś wam da, to dupa z tego będzie. Postaram się nie zmazać tego pięknego rysunku. Z boku naszkicujemy na szybko. Dajcie mi tylko chwilkę. Dobra, panie Marcinie, ale gadasz, gadasz i nic z tego nie wynika. Już tłumaczę, o co mi chodzi. Biznes, giełda. Nie wiem, czy dobrze widać. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. I do czego zmierzam? Załóżmy, że w biznesie inwestujemy sto tysięcy złotych. Tą samą kwotę inwestujemy na giełdzie. Bardzo fajny pieniążek, już można coś z tym porobić. I teraz tak. Przychodzi kryzys, tak? Przychodzi to, co przyszło i co nas otacza. I co robimy? Na giełdzie wszystko leci w dół. Gdybyśmy nie mieli ustawionego stop loss, czyli miejsca, gdzie, w, w którym wychodzimy ze stratą, ale nie tracimy wszystkiego, no to bylibyśmy w dupie. I przykładowo na giełdzie ustawiamy sobie stop loss na, niech będzie, pięćdziesięciu tysiącach. Wychodzimy, tracimy pięćdziesiąt procent, ale nie zostajemy z niczym. Gdybyśmy nie mieli ustawionego stop loss, i tutaj chwila, o, czerwony. Gdybyśmy nie mieli ustawionego stop loss, to na giełdzie zatrzymujemy się na zero. Po prostu całe sto złotych, sto tysięcy złotych, które zainwestowaliśmy, tracimy kompletnie. Jeżeli chodzi o biznes, załóżmy ta sama sytuacja. Ustawiamy sobie stop loss, że poniżej jakiegoś tam mm, przychodu nie możemy zejść, bo jeżeli zejdziemy, to, to mamy problem, a potrzebujemy jakąś gotówkę jeszcze na, na pewne zobowiązania. I, i zróbmy to samo, że ustawiamy na pięćdziesiąt tysięcy. To się odnosi do tego miejsca. I przychodzi kryzys, dochodzimy do pięćdziesięciu tysięcy, niestety musimy podjąć decyzję, zamykamy biznes, zwalniamy ludzi, cokolwiek, bo później będzie problem, bo z tych pięćdziesięciu tysięcy, no może faktycznie jeszcze, znaczy jakieś może dziesięć tysięcy zostanie, albo nie zostanie nic, tak? Ale mamy jakiś pułap, do którego dochodzimy i podczas którego musimy podjąć decyzję. Jaką decyzję podejmiemy, to już inna kwestia. Gdybyśmy nie mieli tego stop loss w biznesie, to niestety nie cho-, nie dochodzimy do, do zera złotych. To tak nie działa. Inwestujemy sto tysięcy, ale to nie działa tak, że jak dojdziemy do zera, to jest game over. Nie. Jest masa innych zobowiązań. Kredyty, pożyczki, wynagrodzenia. Przecież wiele firm ma trzymiesięczny okres wypowiedzenia. I co wtedy? Dochodzi firma do zera, ale jeszcze, no okej, daje wtedy wypowiedzenia, ale te trzy miesiące jeszcze trzeba zapłacić. I w tym przypadku, no ja bym powiedział, że to trzeba mieć podwójny stop loss, tak? W jakimś tam punkcie krytycznym tutaj, żeby decydować dalej o losie firmy, I tutaj gdzie już robimy game over, bo gdy, gdy tego nie zrobimy, gdy nie ustawimy tego drugiego stop lossa, to zaraz może się okazać, że dojdziemy do, do minus stu tysięcy złotych. I wtedy jest zarąbisty problem i zarąbisty dylemat, co z tym zrobić i czy nasze dzieci będą spłacały te nasze straty, te nasze zadłużenia. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, trzeba zachować naprawdę zdrowy rozsądek, pewien rozsądek, przejrzystość umysłu. Nie iść w kierunku jakichś pochopnych ruchów, bo, bo naprawdę to do niczego nie doprowadzi. Usiąść, rozpisać sobie wszystko, co możliwe, oszacować, kurczę, jak to skrzypi tutaj, oszacować sobie ten właśnie pierwszy stop loss. Miejsce, w którym znowu siadamy i decydujemy. I później drugi stop, stop loss, przepraszam, na zerze, żeby czasami nie wpaść w mega, mega wielkie problemy. Koniec edukacji. No co to była za edukacja, Marcin? To jest proste, przejrzyste, tylko czasami nie każdy o tym pamięta. Trzeba przypomnieć. Bo w biznesie jak na giełdzie. Gorzej niż na giełdzie. Jest wiele czynników, które może dokopać, które może dać w dupę. Wiele zagrożeń. Giełda przy tym to jest pikuś. No i miało być pozytywnie, a wyszło jak zawsze. Co zrobić? Moi drodzy, stosujcie nie tylko pojedynczy, ale właśnie podwójny stop loss. Ruszcie trochę głową, spróbujcie sobie to wszystko przeanalizować, nie poddawajcie się tak szybko. A mam nadzieję, że za rok o tej porze będziemy w większym gronie przedsiębiorców, a nie mniejszym. Podwójny stop loss, bardzo mi się to podoba. Podwójny stop loss. Spróbuj. Nie. Myślisz, że spróbowałeś już wszystko? Spróbuj podwójny stop loss. A twoja śmierć przedsiębiorcza nastąpi nieco później. To w ogóle nie jest pozytywne. To taki żart. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Do zobaczenia, miłego dnia. Pozdrawiam.